Cześć, z tej strony Oskar. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć, dlaczego tak bardzo lubię jeść serek wiejski. To jest dopiero zajebista rzecz. Ciekawe, czy młodzi widzowie, którzy mnie oglądają, w ogóle coś takiego kiedyś jedli, czy dla Was jest to ohydne. Jak ja byłem mały, czy w wieku, nie wiem, nastoletnim, dla mnie to też było ohydne. A kiedyś tak dla beki kupiłem, przekonałem się i to jest po prostu zajebiste, to jest po prostu wow. Także jeśli będziecie mieli kiedyś jakichś gości z zagranicy, przyjadą do was jacyś yy, właśnie ludzie z rodziny, czy, czy jacyś znajomi, na przykład obcokrajowcy, tak? No niekoniecznie Polacy, tak? To nie zabierajcie ich do McDonalda czy gdzieś tam, tylko kupcie im serek wiejski albo inne polskie jakieś specjały, potrawy, czy coś, co można kupić tylko w Polsce, bo nie sądzę, że można to kupić za granicą, chociaż jest niby napisane cottage cheese. Być może jest coś podobnego za granicą, ja nigdy nie widziałem niczego takiego. Zaraz Wam otworzę i pokażę to. Yy, są też w sprzedaży jeszcze inne, takie tutaj yy, z takim yy, opakowaniem podzielonym na tak jakby dwie części i z boku jest tak jakby dżem w osobnym pojemniczku, na przykład yy, wiśniowy, czy tam truskawkowy, czy jagodowy, albo miód. I wtedy to można z tym serkiem zmieszać. Zaraz to otworzę i Wam pokażę. I nawet nie wiem, nie wiedziałem, że jest coś takiego jak odmiana lekki. Tylko trzy procent tłuszczu i troszkę jest mniejszy. Tutaj ile jest gramów? dwieście, a tutaj pewnie będzie ze sto siedemdziesiąt? sto pięćdziesiąt. Także no nie mogę się już doczekać, zaraz to otwieramy i Wam pokażę, jak to wygląda w środku, jakie to są wspaniałe rzeczy. Proszę bardzo. Naturalny. I krótka data przydatności, tylko do siódmego czerwca, więc to trzeba na bieżąco kupować i jeść. O, proszę bardzo. Odrywamy wieczko. I proszę zwrócić uwagę na te grudki, na te kuleczki, na te kluseczki. No przecież to jest sama słodycz. Oczywiście nie jest to słodkie, ale ja tak mówię, tak, <laughs> to jest, to jest zajebiste. No pytanie do młodych, czy to jedliście w ogóle. Dla mnie to jest po prostu zajebiste. Zaraz to spróbuję i wam powiem. No, będę się tutaj żywił tym zaraz. Proszę. <laughs> Uwaga. Bierzemy te grudki. No. Wiecie, jak to smakuje? To jest taki leciutki smak. To jest taki smak jakby ser maczany w mleku, ale takim świeżym w ogóle bez tłuszczu mleku. Tak jakby prosto od krowy. I te grudki nie są wcale twarde, one się rozpływają w ustach. Ich nie trzeba gryźć ani nic. One się rozpływają w samych ustach.
I jeszcze najlepiej to właśnie jeść schłodzone prosto z lodówki. To tak fajnie podniebienie chłodzi, albo przełyk, jak już się przełyka, to zajebiste. A. No, także to tyle z mojego wideobloga dzisiaj. Co tu więcej opowiadać o tym serkol, to jest zajebiste. No zobaczymy. Jestem bardzo ciekawy. Wiem, że ten filmik to może nie jest specjalnie jakiś najwyższych lotów, ale zobaczymy, czy są ludzie, którzy to kupują, jedzą, którzy to znają. Czy młodzi w ogóle nie, bo kupujecie jakieś Danona, Cota, czy jakiegoś Millera niemieckiego, czy jakąś Bakomę, czy jakąś Jogobellę, czy coś. No jestem ciekawy, czy ludzie kupują polskie rzeczy, no. Trzymajcie się, do następnego, cześć.